Cześć wszystkim, moi drodzy. Dzisiaj będzie szczerze. Szczerze to w zasadzie jest zawsze, ale dzisiaj będzie tak, jak najbardziej lubicie, czyli wasze ekstremalne, gorące pytania w serii, której smażycie mnie na grillu. W ogniu pytań. Jak to dzisiaj będzie? Podobno zadaliście niesamowicie mocne pytania na Instagramie, bo właśnie tam została utworzona ankieta, więc jeżeli chcecie zadać do kolejnego odcinka albo być na bieżąco, to koniecznie tam wpadajcie. W ogniu pytań następna część przed nami. Zaczynamy. I przede wszystkim, że się nie sprzedaje za pięć złotych. Raczej, raczej nie. A szkoda.
Chcesz na rozruszanie, czy od razu chcesz to, y, ten gongiem w łeb?
Już, już top pięć? Nie no, tak spokojnie, tak żeby wiesz.
No. No to jakie masz postanowienia noworoczne?
Postanowienia noworoczne? Postanowienia noworoczne. Być dobrym człowiekiem, bardzo mocno poszerzyć horyzonty firmy, zarobić dużo pieniędzy i pozwalać... A, i zadbać o kondycję zdrowotną. To w dużym stopniu za, o, o to chcę dbać. I standardowe, ale żeby każda część, nad którą pracuję, żeby ona uległa, nie wiem, pięćdziesięcioprocentowej zwyżce.
Czy jest coś, co chciałbyś sprawdzić, ale się boisz?
Nie no, jak dobrze wiecie, i zresztą w sobotę na najbliższą pojawi się właśnie film bardzo w tej tematyce, którą uwielbiam, czyli nazwijmy to dziennikarstwo śledcze. Kiedyś bardzo chciałem być dziennikarzem śledczym, później muzycznym, później kościelnym dziennikarzem. No zostało to, co jest. Ale wracając do tego dziennikarstwa śledczego, to jest temat, który mnie bardzo mocno interesuje, kryminały, thrillery i przez to chciałbym realizować właśnie podobne filmy, jak, nie wiem, rozpracowywanie gangu, myślenie o tym, czy w polityce są na pewno czyste pieniądze i to są rzeczy, które chciałbym, ale się boję.
Czy dostałeś kiedykolwiek groźby od widza?
Nie, nie pamiętam. Znaczy się zdarzają się jakieś takie dziwne maile, że ktoś pisze, czy, czy typu, nie wiem, jak tego nie odczytasz, to zrobię to i tamto, albo że przychodzą z niepowołane na, na źródła, <laughs> to wtedy można uznać to jako groźbę, ale taką stricte groźbę, że słuchaj gościu, jeżeli tego nie zrobisz, to wjadę ci do domu, albo zrobię ci to i tamto, to takich gróźb nigdy nie było. Zresztą to wy nie jesteście chyba taką społecznością, gdzie jakoś jawnie użytkujecie z takimi osobami.
Czy zgodziłbyś się wystąpić w Hejt Parku kanału sportowego? Czy była, czy była kiedyś taka propozycja?
Takiej propozycji nie było. No to łatwiejsze pytanie odpowiedziałem najpierw. Eee, myślę, że tak, bo jest to... To, co mi się z tego bardzo podoba, to to, że jest to realizowane na żywo i można wyjść albo na turbo batona, albo na po prostu osobę, która ma rzeczywiście coś do powiedzenia. Tylko że moim zdaniem kanał sportowy brnie w bardzo słabą stronę. Kiedyś było lepiej.
No wizerunkowo to już nie jest ta, ta platforma, na której warto się pojawić.
Mm. No nie, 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 nie. Kiedyś to było coś rzeczywiście, gdzie patrzyłem z rozrzewnieniem i myślałem sobie, o kurczę, fajna, nowa siła, nowa energia, nowi ludzie z pomysłem, a teraz uciekają do tematów, gdzie raczej od nich powinni odchodzić, czyli od tego takiego bagna, takiego dna, a oni jakoś tam chcą się odnaleźć i po...
No bo tam są pieniądze.
No tam są pieniądze, ale czy za pieniądze robi się wszystko?
Robi się, niektórzy tak robią.
No i później się kończy jak kończy. A wizerunek i to, co się ma w głowie, chyba jest ważniejsze. Nie wiem, ja przynajmniej wyznaję takie zasady, ale ogólnie yy, i tak, i tak myślę, że jest to dobre, dosyć dobra sfera. Ja z kanału sportowego naj, najchętniej nie oglądam właśnie tych hejt parków i tego, tego, ale o, o, oglądam panią Małgorzatę Domagalik, jak rozmawia z aktorami, z osobami z szeroko pojętego show biznesu i te rozmowy wam szalenie polecam.
Czy kiedykolwiek stałeś się tematem artykułu na przykład na Pudelku i czy był to fake news?
Fake news nie. <laughs> Nie. Chociaż nie. Ja ogólnie, jeżeli chodzi o Pudelka, to wszystkie te, te artykuły, one były raczej takie pozytywne. Tam nie było takiego, że kurna ktoś nagiął rzeczywiście rzeczywistość. Ale na Pudelku ze wszystkich tych takich największych stron, mediów w Polsce, to tam stosunkowo najrzadziej się pojawia artykuł.
Na O dwa.
O dwa to jest po prostu tak jakby w jednej linii idziemy. Chociaż ktoś kiedyś dobrze powiedział, że to jest też fajny moment na to, żeby wykorzystać film pod dany artykuł. To się bardzo łatwo wykorzystuje, nie? Dodasz treść, treść i masz, a żeby stworzyć samemu, to co innego.
Chcielibyśmy poznać redak- redakcję O dwa.
Redakcję. <laughs>
Może jakieś zaproszenie?
O!
Czy uważasz, że jesteś uzależniony od telefonu? Ja znam, ja znam odpowiedź na to pytanie.
No, ale ja się nie zgodzę z tą odpowiedzią. Bo ja uważam, że nie jestem.
Ja, ja też uważam, że nie jesteś.
Aha, no to okej, bo myślałem, że powiesz, że jestem.
Źle masz, złe masz o mnie zdanie.
<laughs> Nie, to kompletnie nie jestem uzależniony od telefonu, ale jestem od czegoś innego uzależniony. Jestem uzależniony od yy, statystyk. Od tego bardzo mocno.
Jaka jest pierwsza rzecz, którą robisz rano? Po, po obserwacji?
Yy, sprawdzam godzinę, odblokowuję telefon i sprawdzam statystyki. Pierwsza rzecz. Tak, jest tak i wiem o tym doskonale i jeżeli coś nie idzie po myśli i widzę, że film wtedy idzie słabiej, to wtedy już wpadam w ten swój wir zdenerwowania, myślenia, co dlaczego. Ale pierwszą rzeczą, którą robię, rzeczywiście jest sprawdzenie statystyk.
Kolejne pytanie, ładnie nam się powiąże. A czy masz wrażenie, że się wypalasz?
Nie.
Mam takie sinusoidy, kiedy widzę, że coś lepiej funkcjonuje, coś gorzej, a jeżeli chodzi o wypalenie, nie. Nie uważam, że się wypalam. Uważam, że... No może nie, że jest lepiej, ale jest raczej taki konstans.
Okej. A kogo widzisz patrząc w lustro?
Na pewno myślę, na pewno widzę osobę ambitną, która ma bardzo, bardzo wielkie plany co do swojej przyszłości. Pod tym kątem. Też widzę osobę, która coś przeżyła, ta pozycja, w sensie te rzeczy, które przeżyła, gdzieś się tam w jakiś sposób ugruntowały, określiły, ale też widzę wielkiego marzyciela i widzę osobę, która lubi czasami pomyśleć o tym, jak było, i osobę, która bardzo mocno zaczyna nie odnajdywać się w obecnej rzeczywistości.
Najbardziej dziwna rzecz, jaką jadłeś w swoim życiu, to?
No to, no, albo to chyba ten krokodyl. Nie przypominam sobie, żebym coś dziwniejszego jadł. No to jajko jakieś tam takie, ale to, to nie wiadomo, co to było. A takiego w restauracji!
<clears throat> No nie wiem, może gdzieś prywatnie.
A może gdzieś prywatnie, no to prywatnie, no to czasami mi się zdarzyło zjeść na przykład papier, nie? Ale bo to pomyliło mi się. <laughs> Albo jak chciałem przyjechać kebaba z aluminiową folią. To też było dobre. Ale tak, żebym zjadł rzeczywiście, bo chciałem coś spróbować, to nie dane mi było nigdy spróbować mózgu. No serca to może nie jest nic takiego szalonego, ale też jadłem, ale nie pamiętam smaku. Ale smak, który pamiętam i mnie, który ciekawił, to na pewno był ten krokodyl i myślę, że to jest chyba taki...
Miałeś jakieś problemy po publikacji materiału, bo nieprzychylnie się wypowiedziałeś?
Tak. Były. No przecież nawet jest w ogniu pytań o tym, jak był pozew do sądu w związku z pewnym filmem. No, masę było takich rzeczy.
A oprócz tego?
No dużo było takich filmów, gdzie ktoś coś napisał, ale zazwyczaj właśnie to jest fajne w tym wszystkim, że ludzie wiedzą, że tu są poruszane treści, które są treściami szczerymi. I to mnie bardzo cieszy, że ludzie raczej podchodzą do tego z, czy bez przesady też, ale myślę i widzę po reakcjach społecznych czy firm, że raczej uchylają głowę i sypią popiołem, bo wiedzą, że tak.
Źle zrobili.
I że nie, no, no, nie, no nie pieprzy się kocopołów, nie? I przede wszystkim, że się nie sprzedaje za pięć złotych, że się nie reklamuje Smile Secret, a później robi z siebie, kurde, wielkiego influencera, nie reklamuje się proszków do prania, czy tam do włosów jakichś też widziałem dziadostw. A można się raz sprzedać i mieć koniec, nie?
No to chodzi o wartości.
Chodzi o... wa- oczywiście. I wartości dzisiaj są w ogóle nie...
Biznesowe.
Ich nie ma.
Dobrze, idźmy dalej. Czuliście kiedyś, że jesteście lepiej traktowani w restauracji niż inni, bo nagrywacie?
Czułem, czułem, czułem. Na, y, I coraz bardziej zaczynam to dostrzegać już w takim życiu codziennym.
Dobrze. Czy palisz?
Sporadycznie, sporadycznie. Chociaż idąc na, na, na imprezę, to mi się załącza Tommy Shelby i wtedy muszę, kurna, mieć dwie paczki ze sobą. I to jest takie strasznie dziwne, że wtedy po prostu czuję się, ja nie wiem, wpadam w jakiś, kurde, trans osobowościowy i wtedy po prostu muszę mieć tego dużo. Ale tak to nie. I w ogóle nie mam kompletnie żadnej potrzeby na, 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 na to.
Tak? To zapytam o inną potrzebę. Ile najwięcej przegrałeś pieniędzy w kasynie, obstawianiu i tym P D, i T P, i tym podobne?
Bo taki stricte w kasynie to ja tak, tak za bardzo nie chodzę. Ale, ale byłem, no.
Ale byłeś. A po co byłeś?
No zobaczyć właśnie, jak to jest. Jak to tam jest. No to nie, najwięcej chyba przegrałem, nie wiem. Ale tylko tak dla fanu ja tam poszedłem, nie poszedłem grać, bo ja wiedziałem, że i tak, i tak, jak w takim jednym doskonałym filmie jest pokazane, że w kasynie i tak, i tak zawsze musisz wyjść przegrany, nieważne co byś robił. Nie wiem, z pięć tysięcy, ale na obstawianiu czasami dużo przegrywałem. Bo kiedyś miałem taki, taki moment, że człowiek zaczął obstawiać. Później na giełdzie trochę przegrałem pieniędzy, ale summa summarum z giełdy jestem bardzo, bardzo na plus. I jednakże z obstawiania, no to nie wiem ile. Tak sumarycznie, no to z dziesięć na pewno.
Kiedy Energylandia? Pozdrawiam.
Kiedyś byliśmy w Energylandii, a później chcieliśmy pojechać znowu do Energylandii. A to kurwa, ja wiem, o co chodzi! Tak, chcieliśmy jechać po raz kolejny do Energylandii, ale chcieliśmy to zrobić na zasadach takich jak zawsze, czyli wchodzimy i sprawdzamy. Nie, że wchodzimy i płacą i sprawdzamy i mówimy, o jak super. Nie, nie, nie. Właśnie miało to być zrobione tak jak zawsze. Za to też myślę, że ten kanał bardzo lubicie. Ale niestety w takiej formule nie dane nam było to zrobić. Zatem wybaczcie, drodzy widzowie, ale takie materiały się nie pojawią, no bo materiały, gdzie musimy z góry mieć zaznaczone, że trzeba powiedzieć, czy oczywiście tak wprost to nie było powiedziane, ale na pewno wprost było powiedziane, że raczej nie można powiedzieć nic negatywnego, a to musi przejść przez autoryzację.
Czy dużo osób do Ciebie podchodzi, prosi o zdjęcia i autografy?
Dużo, ale niekiedy nie wiedzą, bo ja chodzę bardzo mocno zakonspirowany. Nie dlatego, że po prostu czuję się jak Brad Pitt i po prostu wszyscy chcą mnie zobaczyć, tylko po prostu ja wiem, że to jest pokłosie swojej działalności, absolutnie nie narzekam na to. Wręcz przeciwnie, lubię, ale no taki, ten, taki mam styl. Po prostu lubię chodzić swoimi własnymi, często bocznymi ścieżkami. Kiedy idę tam, to też nie będę się krył, wiadomo, ale kiedy mogę przejść tutaj i nie wszyscy muszą wiedzieć, że akurat tam jestem, to bardziej mi to leży niż po prostu, żeby wszyscy mówili, a wiesz, bo on teraz jest tam. A po cichutku do góry, tu, tamto. I tak jest lepiej. Ale jeżeli ktoś pozna, no to czasami zdarzają się. I w ogóle bardzo mnie to cieszy, że na przykład jak jestem z kimś, kto jest dla mnie ważny, to ludzie to bardzo szanują. I kiedy widzą, że atmosfera jest luźna, czyli kiedy sobie tam siedzę, nie wiem, w pubie i na lajcie można podejść, pogadać, jak najbardziej. Kiedy jestem na kolacji, na obiedzie, czy na bardziej formalnym spotkaniu, no to widzę, że ludzie po prostu gdzieś tam cześć, cześć. I to mnie bardzo zawsze cieszyło. I dziękuję, że macie do tego takie podejście, bo ja bym miał chyba takie samo. Dobrze, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję. To były fajne pytania, pytania egzystencjalne, pytania finansowe, pytania z każdej innej maści. Nie ma co ukrywać, pytania bardzo ciekawe, ambitne. Dziękuję serdecznie za takie. Widzimy się w kolejnym materiale. Nie zapomnijcie zobaczyć sobotniego filmu na kanale, bo ten film będzie, no po prostu będzie ogień. Jak my to mówimy? G T A w pracy. A dla Was to będzie film o Uberze i o dziewczynie. Dziękuję. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!
Autopromocja?
Autopromocja, subskrypcja, moi drodzy, bo idziemy po dwa miliony. Brakuje nam już tylko o, dziewięćset parę tysięcy. <laughs> Trochę dużo. Nie ma co ukrywać i tak jesteśmy coraz bliżej. Każdego dnia jesteśmy coraz bliżej. Subskrypcja tutaj na górze, pierwszy i drugi film. I do następnego. Pa, pa!